Ferdkowi śni się teleturniej Rosyjska Muszla, będący parodią rosyjskiej ruletki, w którym bezrobotni za prawidłowe odpowiedzenie na wszystkie pytania wygrywają równowartość czterech zasiłków dla bezrobotnych. Ale jeżeli odpowiedzą błędnie, muszą spuścić wodę w wielkim sedesie, na którym stoją i odpadają z gry. O ile jest w nim woda, a jeżeli jej nie ma, mają szansę na przetrwanie udziału. Uczestnicy mają założone pulsomierze, a odczyt z nich jest pokazywany na ekranie. Ferdek bierze w nim udział, ale bez sukcesu, ponieważ źle odpowiedział już na pierwsze pytanie. Z tego powodu musiał spuścić wodę, która jednak była w sedesie i odpada z gry. Ferdek przestrasza się i budzi, jak się okazało o poranku. Halinka wyjeżdża w odwiedziny do wujka Władka na wieś. Ferdkowi proponuje zniesienie walizek na dół, jednak ten dla żartu propozycję odrzuca, zachęcając do odchudzania, a ona za karę zostawia go bez grosza na browara, uwierzywszy w słowa Ferdka o odchudzaniu.
Halinka, schudniesz se trochę.
Coś ty powiedział?
W tym samym czasie wyjeżdża również Paździochowa, a Marianowi nie ma kto prać skarpetek, gdyż jest on od dziecka uczulony na detergenty. Paździoch proponuje ofertę wyprania skarpet Ferdkowi dwa pięćdziesiąt za godzinę, lecz ten nie zgadza się, nie pozwala mu na to godność. Ofertę Paździocha przyjmuje natomiast Boczek, który potem zostaje przez Paździocha oszukany. Ferdek postanawia otworzyć biuro pośrednictwa pracy, a Boczek ma rozwiesić plakaty reklamujące nowe biuro Ferdka. W zamian za to ma dostać dwa złote brakujące mu do browara. Wkrótce u Ferdka pojawiają się pierwsi klienci. Ferdek czyta przed tłumem ludzi nędzne oferty pracy, z których nikt nie chce skorzystać. Ferdek zbulwersowany odrzuceniem ludzi wpada w oburzenie i wykrzykuje hasło: w dupach wam się poprzewracało. Na sam koniec listonosz Edzio wypowiada swoje przemyślenia w formie rymowanego wierszyka.